Aktualizacja oprogramowania geodezyjnego C-GEO z 8 grudnia 2021 umożliwia wykorzystanie usługi sieciowej WFS udostępniającej dane ewidencji gruntów, a także punktów osnowy szczegółowej zgodnie ze specyfikacją rozporządzeń z 2021 roku do ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne. W trakcie wykonywania większości prac geodezyjnych niezbędne jest wykorzystanie punktów osnowy szczegółowej, poziomej i wysokościowej położonych na obszarze prowadzonych pomiarów. Rozwiązanie opracowane w C-GEO pozwala odszukać punkty osnowy, ułatwia wybór właściwych punktów i zapewnia dostęp do ich atrybutów potrzebnych w czasie pomiarów i późniejszych obliczeń. Widoczne okno programu C-GEO wyświetla w tej chwili ortofotomapę ze źródeł GUGIK, a także pobraną dzięki jednej z usług Głównego Urzędu Geodezji działkę, która jest przedmiotem opracowania. Wyłączę tutaj dostęp do danych ortofotomapy, oznaczę obszar, w którym będę poszukiwał punktów osnowy i wywołam usługę danych WFS, dostępu do danych usług sieciowych WFS, która została wprowadzona w tej właśnie aktualizacji C-GEO. Ograniczę pobierane dane do wybranego na mapie obiektu i najpierw pobiorę dane osnowy. Wyświetlone okno pokazuje mi dostępne serwisy sieciowe z obszaru całej Polski. Mnie natomiast interesuje konkretnie obszar Wrocławia. Wyświetlam usługę dla tego obszaru i tutaj pokazały mi się punkty osnowy dla Wrocławia. Dodam jeszcze wyświetlanie punktów osnowy wysokościowej i zlokalizuję mój obszar zainteresowania. W tym obszarze mam bardzo mało punktów, dlatego zwiększę troszkę poszukiwanie i pobiorę te punkty, które w tej chwili oznaczyłem. Importuję dane do C-GEO i za chwilę na mapę pojawią się na mapie punkty osnowy wysokościowej i osnowy poziomej, których atrybuty mogę tutaj przeanalizować i w zakresie tych, które obszarowo i te, które są niezniszczone, mogę użyć w moich obliczeniach czy pomiarach. Poza dostępem do osnowy mogę skorzystać z usługi WFS w celu dostępu do danych działek ewidencyjnych na tym obszarze. Otwieram ponownie okno pobierania danych i teraz także dla Wrocławia wyświetlę dane ewidencji gruntów. Tutaj widać, że jest granica gminy, ale mnie interesuje tylko ten właśnie tutaj obszar tego czworokąta. Włączam dostęp do danych działek i budynków. Jeszcze budynki. I w tym obszarze pobiorę dane dostępne z usługi WFS.
Wybrane dane są w tej chwili ładowane na mapę i będę miał dostęp zarówno do danych graficznych, jak i danych w bazie obiektów.